Dziś 45. dzień tygodnia, 9 listopada, sobotni poranek, dla wielu ludzi dzień odpoczynku i dłuższego snu. Dla mieszkańców Rekowa Górnego uczestnictwo w porannej mszy świętej z okazji odpustu świętego Huberta oraz festyn ku jego czci. Wielu z nas przekonało się już o gościnności, życzliwości, pomysłowości i pracowitości mieszkańców Rekowa Górnego, wsi położonej na obrzeżach powiatu puckiego i gminy Puck. I tu może uśmiech, ale nie widzę pana wójta, w kierunku pana wójta Tadeusza Puszkarczuka, aby zawsze o nas pamiętał, o naszej wsi i mieszkańcach. Panie wójcie, nie zapomnij o nas! Może usłyszą. Jak już wspomniałam, wieś słynie z gościnności zabytkowego pałacu Wieniawa oraz kaplicy pod wezwaniem świętego Huberta. Dzięki właśnie tej kaplicy mamy zaszczyt gościć już od paru lat wielkie osobistości. Arcybiskupa Sławoja Leszka Głódź, któremu w imieniu nas wszystkich dziękujemy za odwiedziny naszej parafii. Witamy księży z sąsiednich parafii. Witamy przewodniczącego Rady Miasta Redy, pana Kazimierza Okrój. Witamy wójta gminy Puck, pana Tadeusza Puszkarczuka. Wszystkich myśliwych, gości, obecnych parafian, dyrekcję szkoły podstawowej wraz z uczniami i bardzo, bardzo serdecznie osoby, które są po raz pierwszy na części artystycznej z okazji odpustu świętego Huberta w Rekowie Górnym. Jeśli kogoś pominęłam, przepraszam i proszę o wyrozumiałość.
To wcale smutno być nie musi, w kaloszach jest weselej.
Nadeszła kolej na występ grupy teatralnej z klas 1-3. Przedstawienie nosi tytuł Zajączek. Zapraszamy.
Rekowa Leśnictwa. Jesteśmy po uroczystej mszy. Dzisiaj polujemy zgodnie z kalendarzem. Łania, jeleń, cielak jeleń,
Oprócz byka.
byk Daniel, pierwsza, druga klasa, łania, cielak, koza, dzik, oprócz loch. Loch nie strzelamy, koledzy niech zważają uwagę na lochy prowadzące i oszczędzajmy te lochy, nie? No i drapieżniki. Zachować szczególną ostrożność na bezpieczeństwo, nie? Nie strzelać po linii przede wszystkim, żebyśmy wrócili w takim gronie, jak jesteśmy, z powrotem. I życzę kolegom miłego, szczęśliwego polowania. Darz bór. Kolejno
2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12,
10, 11, 13, 14, 15.
15.
Ale Wojtek jest. Nowy.
Jest Wojtek. 15 biorę, 16 już nie. Kolegę Wojtka, który wstąpi do naszego koła.
Albo nie.
Będzie naszym członkiem koła.
Tak?
Na razie dzisiaj jest chyba jako gość, tak?
Nie, jako już członek
Jako członek koła.
A, no
Także nie ma gości. Jesteśmy sami tego. Zacznijmy. Proszę bardzo.
Tej linii. Słuchajcie, od bruku aż do linii. Ta zamka niech utrzymuje kontakt między sobą, żeby...
Tak?
Kaszek, Kazik, taki wysłał ustawicie na jelenie.